Największa skocznia na świecie. W górę. Ciekawy jestem, jak będzie na górze. Tu się chłopaki wybijają, a tutaj mamy belki startowe. No i jesteśmy na górze. No i dojechaliśmy na skocznię Vikersund. 250 metrów, punkt K. Największa skocznia na świecie. W zasadzie jest tu kompleks skoczni. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tam szósta, siedem skoczni. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Nie wiem, czy to będzie widać, ale mamy tutaj rekord skoczni 253,5 metra. Także nawet nie wiem, kiedy on został ustanowiony. Wydaje mi się, że chyba w 2014 roku na ostatnich zawodach, ale nie jestem pewny na 100%. Ten najazd może nie jest taki strasznie długi, chociaż nie wiem, wydaje nam się tylko, bo stoimy na dole, ale ten sam zjazd naprawdę imponujące. Wow. Idziemy na górę i spróbujemy wejść na to dzieło, które stworzył człowiek. Jakby nie było. Jesteśmy w Norwegii, no ale to akurat nie dzieło natury, tylko dzieło człowieka. Więc idziemy zobaczyć, jak to wygląda. No, będzie ciężkie podejście. Powiem wam szczerze, że robi wrażenie. Naprawdę robi wrażenie. No ale ja wchodzę, ponieważ pewnie tutaj będę tylko raz w życiu i chciałbym na nią wejść. Więc w górę. No to zaczynamy. W górę.
Wow. Zaczyna się od 250, od 260, znaczy na dole jest 260 metrów, a tutaj mamy 200, więc 60 metrów weszliśmy dopiero w górę. Więc jeszcze, ho, ho. Ale idziemy. Wow. Naprawdę robi wrażenie. Taki oto widoczek mamy. Na razie. Ciekawe jestem, jak będzie na górze. Kapitalnie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tam w oddali stoi nasz kamperek. O tam. Tam go postawiliśmy. No i idziemy. Te oto rury, które tu widzicie, to nie są wcale poręcze, jakby się komuś mogło wydawać. To jest po prostu rura, gdzie jest podłączona woda do naśnieżania właśnie. Zobaczcie. Tu jest zawór, woda do armatki śnieżnej, kolejny, grubsza rura. Odkręcamy i jedziemy. Także wszystko pomyślane. Tutaj też są jakieś, zobaczcie, jakaś rura z jakimiś tyszami. Podejrzewam, że to też jest do naśnieżenia. Tam dalej oświetlenie. Także wszystko jest. Może nie wygląda to tak elegancko, tak, że tak powiem, dopieszczone, pomalowane. Tak wygląda tak, jakby to ująć, tak prosto, ale fajnie. Pięknie. Tutaj mamy budynek, w którym siedzą sędziowie i oceniają skoki. Nie wiem, czy tam można wejść, zamknięty. Zaraz zobaczymy, zaraz podejdę, zobaczę, czy w ogóle tutaj się można dostać. No idę, zobaczę. Skoro tutaj już jestem, to idę zobaczę, co tutaj jest. Tutaj znowu na tym tarasie, na którym stoję, podejrzewam, że stoją trenerzy i po prostu oceniają i nagrywają oczywiście skoki swoich podopiecznych.
Przejdźmy. Tak jest. Pięknie. Żona się pyta, czy jest kolejka na dół. Wie, że kolejki nie ma. Ale w ostateczności, jakby chciała, to może sobie zbiec. Tu się chłopaki wybijają. I tak sobie tutaj pięknie lecą. Tutaj mamy zjazd. I tam wybicie z progu. I chłopaki sobie lecą. Jakieś 200 metrów w dół. Ach, rób staremu. Jak ostatnia droga przed zawałem.
A, odpoczywadło, odpoczywadło.
Ale fajnie, kurde, fajnie. Pierdziule. A tutaj mamy belki startowe. I w zależności od wiatru albo podwyższają belkę, albo obniżają. Żeby chłopaki skoczni nie przeskoczyli. Vikersund. Największa skocznia na świecie. No i jesteśmy na górze. I jesteśmy na górze. Pięknie. Udało się. Wow. Naprawdę imponująca. <clears throat> Trochę kondycji nie mam. No ale na górze jest budynek. Pewnie jest zamknięty, więc nie wejdziemy do środka. Również mamy toalety. Także możemy skorzystać. I taki parking. I chyba można na niego wjechać. Ale to nie to samo co wejście, naprawdę. Lepiej zaparkować na dole i wjechać i wejść sobie. Zdecydowanie wydaje mi się, że bardziej atrakcyjniejsze to będzie. Ale się zmęczyłem. Pewnie budynek jest zamknięty, no ale wejdę i zobaczę, czy faktycznie.
Tak jest. A szkoda. No to w tym budynku właśnie zawodnicy przygotowują się do skoku. Czyli wszyscy, co mają oddać skok, tutaj na górę. Albo właśnie nie wiem, oni są wywożeni samochodem, czy oni po prostu wyjeżdżają kolejką, nie wiem. Być może, że oni są wywożeni tutaj samochodem. Muszę sprawdzić to, bo sam jestem ciekawy. Nie, chyba tam jest, z tego co widzę, to tam jest taka kolejka. Taki wyciąg krzesełkowy i podejrzewam, że oni właśnie tam z niego korzystają. Oto to cudo, to jest agregat, który właśnie produkuje śnieg. I tymi oto rurami sobie leci woda taka zmrożona. Taki śnieg, nie śnieg. I po prostu tymi dyszami, które tam na dole były, on jest wypluwany po prostu na skocznię. Tutaj mamy poczekalnię. To właśnie wydaje mi się, że chyba to jest ta właśnie poczekalnia dla skoczków, ponieważ tutaj jest wyjście. I tutaj do bramki. I zjazd na dół. No dobra, to teraz schodzimy w dół. Teraz będzie już chyba prościej. A tutaj jeszcze sobie zrobię ten napis. Vikersund. Ok, idziemy na dół. W dół schodzimy drugą stroną. Zdecydowanie łatwiej i szybciej.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
All I want,
Myślałem, że zejście będzie łatwiejsze, ale powiem Wam, że bardzo obciąża kolana. Po tych schodkach może będzie już łatwiej, ale jak jest tak dosyć pochyło, no to tak jak w górach. Trzeba po prostu bardzo uważać, żeby gdzieś nie uszkodzić kolana. Nie wiem, czy ta kamera to odda i czy to będzie widać. W każdym bądź razie, o tam o, mamy góry jeszcze zaśnieżone, a tutaj u podnóża koło rzeki jest to miasto Vikersund właśnie. <clears throat> Ja może postaram się przybliżyć i Wam pokazać, jeśli mi się uda. Sekundkę. O, teraz może będzie troszeczkę lepiej widać. To nie jest duże miasteczko. I ta skocznia jest oddalona jakieś 3 km od tego miasteczka, od tego centrum tego miasteczka. Tutaj mamy parking. I teraz tak, ten parking, który o tutaj widzicie, kurczę, z daleka nie będę widział, zaraz może przybliżę. Jeszcze raz, parking, o ten, o tutaj, o. On jest płatny, kosztuje 300 koron. Tam można się podłączyć do prądu i do wody. Pobrać sobie wodę. Zaś my stanęliśmy o tutaj. Stoi nasz kamper. Dokładnie tu. I tam jest za darmo. Po prostu nie ma żadnej informacji, że musimy coś płacić, czy coś w ten deseń. Także jeżeli ktoś tutaj nie zostaje na noc, a ma taką możliwość, no to może postawić tam, gdzie my i nic nie płacąc. A jeżeli zależy mu na tym, żeby się podłączyć do prądu <clears throat> i powiedzmy sobie napełnić wodę, chociaż powiem Wam szczerze, że w tym budynku jest również woda. Tam nawet pisało, że woda dla kamperów, więc wydaje mi się, że chyba normalnie można sobie tam nabrać wody do kampera, jeżeli ktoś ma już sucho w baku. Powoli kończy się nasza przygoda na skoczni Vikersund. Jeszcze zobaczę, co tutaj jest w tym oto budynku. Nie wiem, czy to będzie widać, w każdym bądź razie. To jest jakaś sala bankietowa, widzę. Jakaś restauracja. Podejrzewam, że po zawodach sportowcy tutaj mają jakąś imprezkę albo w coś ten deseń. Zobaczcie, to jest restauracja.
Piękny obiekt. Uciekamy do kampera i jedziemy dalej. A tu Wam jeszcze pokażę, bo akurat jestem przy tym miejscu. Tu jest właśnie informacja, że ten parking jest tylko i wyłącznie dla kamperów. Zapłacimy 300 koron i możemy, tam mamy podłączenie do prądu i tam mamy wodę również. Także jeżeli ktoś się pokusi i chce tu przejechać, chce przenocować pod skocznią, ma taką możliwość. Zobaczcie, tutaj też mamy informację, woda dla kampera, do kampera i możemy sobie podłączyć i nalać. Super.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?